Stefan, co zrobić, jak Woldi nie odbiera? No właśnie, ogon w dół. No. Trochę w górę, trochę w dół. No będziemy próbować, ale nie chce odebrać, to co mamy zrobić? To jedziemy sami, nie? Okej. Nie ma tragedii, ty, to miejscami jest tylko tak. Także spoko, można maszerować. O, chociaż nie będzie dobrze. Siemadero. Zima nie odpuszcza, <laughs> ale jakaś tam lekka odwilż przyszła, można iść potuptać sobie. Także trzeba lecieć. Tu byłem już. Fajnie, dwa srebra tu wyszły. Można poprawić najwyżej. Jak się nie uda, to tradycyjnie zmiana, ale nie bądźmy złej myśli. Miłego oglądania. Pięknie, ślicznie, detektorystycznie. Jest arsen z cycuszkiem. No, super. Arseniaczek wpada. Pierwszy fajny sygnał. Jest ładny guzik, ale zajechaniec, bo zajechaniec. No ale jest. Fajny strzał. Chyba jest moniak. Ale kurde, to już wcale się nie robi fajnie. Nie, guziolek. Guziolek. Guziolek z tych takich, co miałem serię na nie. <laughs> A teraz dawno nie było. Jestem pułaski taki. Ale jest guziczek. No bo to nie będzie arsen, nie? Nie, nie. To jest zwykły pułaski. O kurwa, o kurwa, o kurwa. O kurwa, to się nie zdarza dwa razy. Ale kurwa, nie, nie wierzę. Nie, to nie będzie. Ale patrzcie, jak to wygląda. Kurwa, to jest moneta. Ja myślałem, że... <laughs> Ale myślałem, że jest obrączka. 5 groszy. 5 groszy 49. Także pozdrawiam serdecznie. <laughs> Ale wyglądało jak obrączka normalnie. Aż mi serce stanęło. <laughs> Dobrze, że mi nie stanęło. Tu kurę w hipotermię padł na tym śniegu. <laughs> Zderzenie dwóch światów. <laughs> Zielono mi i biało mi. Jakaś blaszencja. Ale co to jest? Jakieś zdobienie czy... Coś tu pisze, jest napisane. O kurka.
I co to będzie? Salcia. <laughs> Saler. Saler. Co to jest saler? To też jest saler. Kurka. Nie wiem, od czego saler. Czy to jest współcześniak, czy nie współcześniak? Seler? A to feler westchnął seler, kurde. <laughs> Po takim czymś to nie fajno się chodzi. Kurde, to idzie sobie, jak to jest zmarzlina, można sobie szpyry połamać. Ja monetę, kurde, tylko będzie o. Widzicie? Będzie teraz kłopot z rozpakowaniem. Albo i nie, nie będzie. Nie. <laughs> Kurde, monetę. Drut, ale Lipton. Ciężkie warunki, ale moniak jest. W tych ciężkich warunkach. Co to jest? <laughs> Haha, międzywojnie. Tak, jeden grosik. Ale petarda. No to kurde, już mi ciężkie warunki nie przeszkadzają. Tak jest, ale piękna jedyneczka. Nawet jej nie trę, bo ten piasek się tu kurczę robi z tym śniegiem. O, widzisz? Piękne. Międzywojnie jedyneczka. Dzionek zrobiony. Najpiękniejsze monetki świata. Super. Ja już myślałem, że tu będzie międzywojnie na międzywojniu, czyli międzywojenny narciarz. Ale nie, ale i tak sygnał był drugi i taka klamereczka wyskoczyła. Malinka. No także fajnie. Kiedyś mówili ziemia dla ziemniaków, nie? A teraz mówią ziemia dla moniaków. Co tu jest za maleństwo? O, guziolek. To ziemia dla guziolków. <laughs> No, ziemia dla ziemniaków, ziemia dla moniaków. Ładnie zdobiony jakiś. O, no i taka petardinio małe. Patrzcie, kurde. Moniak w dwóch częściach <laughs> ziemniaka schowany. Co tu za monetium wpada? Aj, cesarstwo. Oj, pięknie. Jest cesarstwo. Piąteczka, petarda. <laughs> Ziemniaczana monetka. Cyk, cyk. Ale kurde, na frytki mi chęć przyszła. O ja pitole, ale bym opitolił takiego hamburgera z frytkami. Matko bosko. No jo, zimno, to i tłuszcze się domagają tutaj uzupełnienia. Wszedłem trochę do lasu. Już tam kurde byłem tak zawalony. Tu porcelanka, ale mam. Mam.
Miałem. Kurde, się rozpadł. O ja pitole. O kurka. Ale szkoda, taki guziolek piękny. No i co? I nic, Ardian. Nic, rozpadł się. Rozpadł się w rękach. I co to było teraz? Napiszcie w komentarzu, jak wiecie, co to było. Chociaż tyle mi zrobicie przyjemności. Teraz chyba mam coś, ale naprawdę nie wiem. Pierwszy strzał klamra carska. Albo Austro-Węgry. Ale teraz się już zastanawiam nad jakąś kurczę papierośnicą. Klamra to nie jest. Klamerka to raczej nie jest. Nie. Tak jak mówiłem. Jakieś pudełeczko. Będzie jakaś papierośnica albo jakieś pudełko zdobione. Pięknie, ale fajny strzał. No jest, piękne. Szkoda, że nie całe. Fajnie. No takie fanty to cieszą. <laughs> Jest petarda. Z łóżkiem?
Łóżkiem.
O kurde, masz cesarstwo. Cesarstwo, koronę było widać, ale piękny.
Tak.
No kurczę, no mój się rozpadł, a za to ty masz. Misiek dalej Questa męczy. Czemu nie Rutusa?
Nie chce mi się baterii zmienić.
<laughs> Dobra, no jesteś usprawiedliwiony. O, ale śliczniak. No jest piękny, żółwol, mówię, że jest. No fajnie, fajnie trafiłeś, ale kurde, rozczytać, czy tam bracie rozrebusować, to będzie naprawdę ciężko. Wygląda jak jakaś tabliczka od domu może. Fant fajny, tylko widzicie, stan <laughs> Lipton. Co masz fajnego? O kurde, no.
Rybia łuska jakaś.
Ale to
Nie mam pomysłu nawet na to.
od roweru, od samochodu. Rybia łuska, no jest taki konkret, tylko z tej strony jest puste, nie?
Mhm.
No kurde, to jest znak, że ryba po grecku na święta ma wjechać, kurde, no co to innego może być, no.
To znak, żeby karpie nie zabijać.
No.
No jest. Masz fanciora, fajne. Misiek, ja mam pieczątkę. Pieczątkę. <laughs> No. <laughs> Jest plombunia taka. Kurde, pieczątka, no. Fajne. Nawet to jest piękne, powiem wam szczerze. I to chyba będzie może od lampy, nie wiem od czego, ale może takie pokrętło. Nie to jak wszystkie takie z nazwą, jak tam jakieś Cosmo Berlin, czy Bremer, czy coś takiego. Ale takie pokrętełko. Fajna rzecz. Dobra, w lesie już nic nie było. Trzeba było wrócić na pole. A na polu, ja pitole, 10 fenoli, ale jaki piękny stan. Cesarstwo, o kurka, naprawdę. Tak ładnego stanu to już dawno nie miałem. Ale petarda. Śliczne, o, ale cudowne. 1897 rok, petarda. Przebijało tym żelazem. Ale kurka, mam monetkę. Jednak Deus to potrafi wychwycić. Maciuś. <laughs> Jeden grosz międzywojnie, jakie patinium piękne. Kurde, mam dwie jedyneczki dzisiaj. Zobacz, jaki piękny orełek. Piękne, nie?
No.
No kurka. <laughs> Mówię, ale to żelazo tak maskowało to. No, Lipton trzeba zabierać i sprzątać. Pierwszy w życiu? Nie? Miałeś?
W śladach łapałem.
Ale pięknie, no. <laughs> No widzisz? Kurde. <laughs> Międzywojnia, żuwol. No to mamy już 3 grosze międzywojenne. Ty gdzie do dzika, kurde, 8 ziko. <laughs> Jest, to jest. Fajnie, widać, że jest. Kurde, te oklękania dobrze, że tu są te poduszki na tych. Kolana były załatwione. O, <laughs> Adolfinio, kaszubska boratynka. No to <laughs> teraz już mogę wracać z czystym sumieniem. Gile lecą, <laughs> zimno jest, ale jest kaszubska boratynka, jeden fenolek Adolfinio. Patrzcie, kurde. Myszołów, jastrząb, ale leci. Ale się tu nakopałem. Tego pieczątka, tak. Znowu pieczątka solna. Plomba, żartuję. Plomba solna, ale ciekawe skąd. Będzie Danzig. Cholipa wie.
No nie będzie Danzig. Coś tam jest. No, a wydaje mi się, że myszołów mi przyniósł szczęście. Chyba mam kolejne. Jest! <laughs> Haha, kolejny grosik z międzywojnia. Ale petarda. Ten rocznik, ja tu nie widzę tego. 30. 1930. Ale petardinio. <laughs> Tak to już Micha jest ujeżona. Jak się nie cieszyć, jak takie monety wpadają. No jest petarda, nie? Podsumowań nadszedł czas. Brok, ty, dawno nie... Jest jeszcze takie, czy nie ma?
Chyba już nie.
Nie ma, nie? Właśnie dawno nie widziałem. No są śmieciągi. Są śmieciągi. A to feller wesnął seller. Kurczę, tu nie wiem, czy to było. No ale jakieś puzderko, ty twoje puzderko pokaż, jest fajne. No. Ale ładne to jest, nie? Takie maleństwo.
Mhm.
Coś tam było, może jakiś obrazek. No, ładnie. Jest międzywojnie, pięknie, jest prusaczek. Śliczny. No fajny, kurde, nie? Ja tu tak samo. Revelation, kurczę, normalnie. Trzy międzywojnia. Ale one schną. Jest grosik. Grosik, grosik. Dyszka, o to wszystko schnie tak szybciutko. Dyszka, piąteczka, kaszubska boratynka. Tutaj są dwie pieczątki. <laughs> I tyle, zawijamy się. Fajny wypad, nie?
Bardzo fajne.
Umęczeni, kurczę, wychodzeni, znowu naładowani endorfinami i o to w tym chodzi. Fantów, jak dla mnie, mega petardinio. A wy, jak wam się podobał nasz wypad, to czarnego kciuka, subskrypcję. Nara!